Cześć, witam w kolejnym filmie. Weronika, mieszkam w Chinach od dziesięciu lat. Dzisiaj będziemy rozmawiać o zakupach online w Chinach. Ale yy, pierwsza rzecz, jeszcze zostało kilka, około pięciu miejsc na moją wycieczkę po Chinach. siedem dni, Pekin, Szanghaj, Xi'an, więc naprawdę idealna wycieczka na pierwszy raz w Chinach. Pilotką będę ja. Wycieczka kosztuje dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w takiej najbardziej podstawowej wersji i odbędzie się od siódmego do czternastego października tego roku. Tutaj znajdziecie więcej szczegółów i możecie się też zapisać, więc zapraszam. Jakby był ktoś zainteresowany, to wszystko wskazuje na to, że w przyszłym roku będą kolejne. A teraz może wróćmy do zakupów online w Chinach. O samym Temu, o tym, że jest to spółka córka Pinduoduo, czyli największej platformy e-commerce w Chinach, to już robiłam film, mówiłam tam o tym, że firma traci pieniądze, dokłada pieniądze do interesu tylko po to, żeby zabezpieczyć sobie bazę klientów. Ma z czego dokładać, biorąc pod uwagę, jak popularne jest w Chinach Pinduoduo, o którym prawdopodobnie większość z Was nigdy nie słyszała, ale to jest akurat specyfika Chin, że tutaj jest bardzo dużo y, lokalnych aplikacji, lokalnych usług, o których nikt za granicą praktycznie nie słyszał, dopóki nie mieszkał w Chinach. Y, robiłam też film na temat warunków pracy w chińskich fabrykach, y, chociaż tam odnosiłam się do innego popularnego chińskiego sklepu, który również nie operuje w Chinach, czyli Shein, y, bo praca w chińskiej fabryce to jest po prostu praca w chińskiej fabryce, tam wszędzie się pracuje tak samo. Nie ma rozróżnienia, czy ktoś pracuje, produkuje rzeczy dla Temu, dla Shein, dla Pinduoduo, dla Taobao i tak dalej, ale o tym jeszcze za chwilę opowiem, więc do tych dwóch filmów najpierw odsyłam, a dzisiaj opowiem Wam o rzeczach, o których prawdopodobnie nie słyszeliście w kontekście Temu. Numer jeden. Jeżeli nie oglądaliście moich wcześniejszych filmów, to <laughs> myślę, że jakimś tam zaskoczeniem dla Was może być fakt, że Temu nie operuje w Chinach. Tak samo jak Shein, tak samo jak AliExpress, Wish, inne tego typu portale. To są portale wyłącznie dla klientów zagranicznych. Żaden z tych portali nie operuje w Chinach, dlatego że w Chinach są po prostu inne, lokalne platformy e-commerce. I tak jak Temu jest po prostu sklepem córką Pinduoduo, tak AliExpress jest sklepem córką Taobao. Jeżeli mówimy o Shein, to <laughs> tego typu sklep w Chinach nie miałby racji bytu, bo to są po prostu ciuchy z Taobao zebrane i wysyłane za granicę. W Chinach wszystko to, co można kupić w sklepach z chińskimi ciuchami, kupuje się po prostu na Taobao. I przechodząc teraz do dwójki, Temu to nie jest żaden sklep internetowy. Co to znaczy? I wydaje mi się, że konsumenci z Polski i z Europy generalnie mają raczej tendencję do tego, żeby myśleć o platformach zakupowych jako o miejscach, które Wam sprzedają rzeczy. O biznesach, które Wystawiają w swoim sklepie jakieś produkty, które potem są wysyłane do klientów za granicą. Nie wygląda to w ten sposób. Żaden z tych sklepów nie ma własnych magazynów. Produkty są wysyłane bezpośrednio z fabryki. I dlaczego to jest tak ważne i ciekawe w tym kontekście? Dlatego, że po sieci krąży mnóstwo filmów, które miałyby być rzekomo kręcone w fabryce Temu, w sortowni Temu albo w, no, w innym miejscu, które miało być powiązane z tym sklepem, podczas kiedy Temu to jest tylko operator. To jest wyłącznie platforma e-commerce, która udostępnia swoją powierzchnię sprzedażową, internetową chińskim firmom, które chciałyby po prostu dotrzeć do klientów zagranicznych. Towary są wysyłane bezpośrednio z fabryk, dlatego że to jest najpopularniejszy i praktycznie jedyny model sprzedaży w Chinach. Też dlatego chińscy konsumenci nie są tak mocno przywiązani do danej marki. Jeżeli rozmawiamy o zakupach przez internet, tak jak w Polsce jesteśmy, czy na zachodzie, generalnie jesteśmy przywiązani do marki. W Chinach to nie działa w ten sposób. W Chinach mamy Taobao, na którym są tysiące, dziesiątki tysięcy, jak nie setki sprzedawców. I tam to się po prostu zamawia, testuje, jeżeli jest słabe, no to się zwraca i tyle. Klienci nie są w ogóle przywiązani do marki. Taobao czy Pinduoduo mają tak silną pozycję na rynku chińskim, że wszystkie duże marki, o każ- każda marka, o jakiej sobie pomyślicie, ma sklep swój na Taobao. Yy, wchodzą w to oczywiście również marki zagraniczne, takie jak Apple. Apple ma swój sklep oficjalny na Taobao. Yy, nie wiem, tam H and M, Zara, takie popularne marki, o których sobie pomyślicie, czy D J I, czy nie wiem, Canon. Marki renomowane, które są bardzo popularne również za granicą, w Chinach mają swoje sklepy na Taobao, ponieważ w Chinach wszyscy kupują na Taobao. Nie masz sklepu na Taobao, to się po prostu nie liczysz, jeżeli chodzi o sprzedaż internetową. Naprawdę nikt w Chinach nie wchodzi na stronę danego sklepu, żeby tam kupić jakiś produkt. W Chinach wszystko się kupuje albo na Taobao, albo na Pinduoduo. Jest jeszcze trzeci gracz, J D, Jingdong, ale on nie operuje żadnym sklepem na rynek zagraniczny, więc też dlatego o nim tutaj za bardzo nie mówię. Jako że w internecie pojawia się mnóstwo filmów pod tytułem patrzcie, to jest sortownia Temu i przez to ludzie muszą bardzo ciężko pracować, żeby sortować wasze głupie paczki. I to, co jest na tych filmach, to są najczęściej po prostu sortownie chińskich firm kurierskich, o których prawdopodobnie nie słyszeliście. Shunfeng, S F, Shunfeng Kuaidi, największy chiński kurier, firma kurierska, ale jest ich mnóstwo. Firmy, które zajmują się po prostu logistyką na terenie Chin, chociaż z tego co wiem, S F też zajmuje się wysyłką towarów za granicę. Dlaczego jest tyle paczek w chińskich sortowniach? Dlatego, że w Chinach jest po prostu bardzo, bardzo dużo ludzi i ludzie bardzo, bardzo dużo kupują przez internet, więc no, tych paczek jest po prostu bardzo dużo. Jeżeli myślicie o tym, że To za granicą ludzie kupują mnóstwo śmieci, to w Chinach też ludzie kupują mnóstwo śmieci, dlatego że one są po prostu bardzo tanie i ja się obawiam, że nie ma drugiego tak taniego kraju do kupowania rzeczy jak Chiny, dlatego że tu wszystko się produkuje na miejscu i kupowanie tego bez żadnych należności celnych, tak bez cła V A T-u, które się dodaje, jeżeli się kupuje towar z Chin za granicę, z tak tanią logistyką, jaka jest w Chinach, to sprawia, że te towary są tutaj naprawdę tanie, ale o tym opowiem może jeszcze za chwilę. Kolejna rzecz. Bardzo dużo czytałam w internecie o tym, że wysyłki się gubią i że sklep, nie wiem, czy bierze, czy chce brać za to odpowiedzialność, czy nie chce brać za to odpowiedzialność, ale że są z tym generalnie problemy. I tego ja bym nie zrzucała na sklep, dlatego że kupując po no, w miarę relatywnie taniej, niskiej cenie coś w internecie, wiadomo, że to zostanie wysłane jednym z najtańszych dostępnych sposobów. A te najtańsze sposoby lubią gubić paczki. I ja to też zwróciłam uwagę na to też, kiedy ja wysyłałam po prostu jakieś prezenty, rzeczy, które moi znajomi i rodzina chcieli, żebym ja im wysłała z Chin. Zdarzało się, że paczki po prostu się gubiły gdzieś po drodze, bo jak chcecie, żeby paczka na sto procent dotarła, to wyślijcie ją D H L-em albo FedExem, no. Nie oszukujmy się, nie czarujmy się. Wiadomo, że te najdroższe y, metody wysyłki, czyli kurierskie, lotnicze przesyłki, są najszybciej i praktycznie nigdy się nie gubią. A jednak, jeżeli wysyłamy to zwykłą przesyłką rejestrowaną, jest ryzyko, że to się zgubi. I niestety prawdopodobnie oni sobie z tego zdają sprawę, że część z tych paczek gdzieś tam w drodze może zaginąć. I co jest ciekawe, w samych Chinach, Chiny to jest duży kraj, jak sobie spojrzycie na mapę, jak nie wiecie gdzie, to wygląda jak kurczak. W samych Chinach paczki prawie że nie giną, nigdy mi nie zginęła żadna paczka w Chinach, poza jakimiś takimi sytuacjami typu kurier dostarczył w złe miejsce, albo kurier gdzieś tam położył, zarzekał się, że położył dobrze, a potem się okazało, że jednak dostarczył do kogoś innego. To, to się zdarzają rzeczy, ale tak, żeby coś zaginęło w drodze, nigdy mi się to nie zdarzyło. Bo po prostu Chiny są świetnie skomunikowanym krajem i ta logistyka, która tutaj jest, sprawia, że ja jestem w stanie dostać praktycznie wszystko, bo wszystko jest we wnętrzu tego kraju, w ciągu dwóch dni maksymalnie, najczęściej to jest jeden dzień. I rzeczywiście fakt tego, że logistyka jest w Chinach naprawdę świetna, też jest jednym z czynników, który sprawia, że ludzie nie przywiązują aż tak dużej wartości do marki, no bo kupią coś, okazuje się, że to jest słabe, zamawia się kuriera, który za godzinę jest pod drzwiami, zabiera rzecz. W momencie, w którym ja macham kurierowi na do widzenia, już dostaję z powrotem pieniądze na moje konto. Naprawdę zwroty są tutaj bardzo, bardzo szybkie i łatwe. A jeżeli rozmawiamy o logistyce takiej ogólnoświatowej, no to te wysyłki są droższe. No i już pomijam, że wysyłka w Chinach jest naprawdę bardzo, bardzo tania. Nawet jeżeli mówimy o wysyłaniu rzeczy do miejsca oddalonego na przykład tysiąc kilometrów. Ale idąc dalej, numer cztery.
Bo rzeczywiście, jeżeli mówimy o gubieniu paczek, no to trzeba też porozmawiać o customer service, czyli o odpisywaniu na wiadomości przez jakichś ludzi przy komputerze, którzy mają w teorii rozwiązywać wasze problemy. I większość customer service w Chinach działa naprawdę dobrze, jeżeli rozmawiamy o sklepach chińskich, czy to na Taobao, czy to na Pinduoduo. I to jest dlatego, że te portale nie zajmują się same customer service. Pinduoduo czy Taobao jest tylko od rozwiązywania problemów technicznych z samą platformą. Każdy sklep na Pinduoduo czy to na Taobao musi mieć swój customer service. To znaczy, że jeżeli ja kupuję, nie wiem, jakiś tam produkt, na przykład coś, coś takiego, mam tutaj postawione, fajne, nie? Jeżeli ja kupuję coś takiego w jakimś tam sklepie na Taobao, no to jeżeli coś będzie nie tak, no to mój problem rozwiązuje producent tego, producent tej, tej rzeczy, a nie sklep. I to jest oczywiście bardzo, bardzo wygodne, no bo oni są od tego, żeby mi powiedzieć, co jest z tym nie tak, albo jak to zamontować, albo coś tam. W momencie, w którym mam jeden customer service na sklep, na cały sklep, bo z nie wiadomo jakiego powodu w dalszym ciągu wiele osób uważa, że Temu jest producentem rzeczy, które sprzedaje. Jest to niemożliwe, albo przynajmniej jest jakimś hurtownikiem, też byłoby to bardzo trudne i jest w stanie dobrze rozwiązać problem z, z każdym produktem, no nie jest to prawda. Właśnie dlatego, że producentami tych rzeczy są po prostu różne chińskie firmy, które znajdują się na terenie całych Chin i te produkty są wysyłane z różnych miejsc. Można by było jeszcze rozwinąć ten temat dalej i w ogóle pogadać na temat tego, czy produkty sprzedawane na Pinduoduo, Taobao, Temu, AliExpress się czymkolwiek różnią, bo też widziałam na YouTubie takie filmy typu kupiłam ten sam produkt na Temu, tam AliExpress, Wish, coś tam. To jest to samo. To jest to samo z tej samej chińskiej fabryki, dlatego, że te sklepy nie są producentami, to są tylko pośrednicy sprzedaży. Towar jest wysyłany prawdopodobnie z tej samej chińskiej fabryki. I najczęściej jest tak, że to jest ta sama rzecz, którą ja kupuję tutaj w Chinach na Taobao, tylko że po prostu yy, sprzedana przez innego pośrednika. Ja kupiłam to na Taobao, a ktoś tam kupił to samo na Temu. Ja zapłaciłam to dwa złote, a ktoś tam zapłacił dziesięć. I problem z customer service yy, w Chinach, jeżeli rozmawiamy o sklepach, o jakichś usługach, które są kierowane za granicę, ale mają customer service chiński, bo jest to chińska firma, jest bardzo często taki, że ci ludzie nie bardzo ogarniają. Znaczy, znajomość angielskiego nie jest w Chinach powszechna, jedynie od jednego do dwóch procent obywateli Chin jest w stanie się dogadać po angielsku. Jest to bardzo mało, prawda? I wyobraźcie sobie teraz, czy te osoby, które posiadły tę umiejętność rozmowy po angielsku, będą chciały iść pracować w jakimś parszywym customer service, które Nie płaci dobrze, bo płaci prawdopodobnie mniej niż dziesięć tysięcy juanów, czyli no mniej niż tam pięć tysięcy złotych. Znam osoby, które pracowały dla customer service i problem jest taki, że to jest cały czas siedzenie nad tym komputerem, jesteś uwiązany przez dwanaście godzin dziennie, no bo po prostu taka to jest robota za jakiś tam psi grosz. I teraz wyobraźcie sobie, że jeszcze trzeba znaleźć osoby, osoby, które będą robiły to po angielsku. No, będzie z tym ciężko, dlatego najczęściej te osoby, które tam pracują, operują na jakichś translatorach i mają już wypisane formułki na dany, znaczy odpowiedzi, tak, gotowe, gotowce na dany problem. I ja często się z tym spotykałam, ba, mam też klientów z Polski, którzy coś tam chcą robić w Chinach i próbują się przebić przez jakieś tam platformy. I bardzo często widzę, że to jest takie trochę kręcenie się w, tu, w kółko z tym, z tą obsługą klienta, no bo często to jest tak, że piszesz coś tam, mam taki, taki problem, oni odpisują jakąś formułkę, ty mówisz tak, tak, ale u mnie to jest trochę inaczej, bo jest coś tam i to się nie sprawdza, po czym dostajecie z powrotem wklejoną jeszcze raz tę samą formułkę, dokładnie to samo, kropka w kropkę. Więc customer service, że jest słaby, jeżeli rozmawiamy o usługach y, chińskich kierowanych za granicę, o sklepach chińskich kierowanych za granicę, nie wiem, czy kiedykolwiek będzie dobre, oni to chyba by musieli zlecić gdzieś za granicę. Bo po prostu ja się wcale nie dziwię, że to działa niesprawnie, bo tak to działa. I fakt tego, że w Chinach y, ten język angielski jest bardzo słabo rozpowszechniony, jak na, no, na tle innych krajów, sprawia, że naprawdę ciężko tutaj znaleźć osoby do pracy z językiem angielskim, jeżeli ta praca płaci słabo. I kolejna bardzo ciekawa sprawa, bo rzeczywiście, tak jak powiedziałam, Temu, AliExpress i tak dalej, to nie są żadne firmy, które coś produkują, czy hurtownicy, to są pośrednicy. I tutaj bardzo ciężko też będzie na sto procent powiedzieć, jakiej jakości będą te rzeczy, bo tak naprawdę w Chinach sprawa jest prosta, dostajecie to, za co płacicie. Jeżeli zapłacicie dwa złote, to dostaniecie produkt o wartości i jakości dwa złote. Jeżeli zapłacicie piętnaście, to dostaniecie produkt o jakości piętnaście złotych. To nie jest żadna wielka filozofia i ja rzeczywiście sama jestem przeciwna mówieniu takim, że a bo to tam tylko gówno sprzedają chińskie, do niczego to się nie nadaje, to jest no, na raz rzecz i tak dalej. Dlaczego? Dlatego, że bardzo często naprawdę fajne, jakościowe rzeczy, które ja kupuję na Taobao i potem ktoś do mnie pisze na Instagramie, hej Weronika, czy można to kupić gdzieś w Polsce albo do Polski? I ja wtedy po prostu y, przeklejam to samo zdjęcie na wszystkich platformach chińskich, które wysyłają do Europy i sprawdzam, gdzie można to kupić. I najczęściej można to gdzieś kupić. Najczęściej fajne, jakościowe rzeczy, które ja kupuję w Chinach i które mi się sprawdzają, są dostępne albo na AliExpressie, albo na Temu. Tylko że problem jest w tym, że one są już o wiele droższe. I y, na przykład koronny przykład. To jest moja walizka.
Kupiłam sobie gdzieś w czerwcu walizkę. Moja e, walizka, kupiłam ją na Taobao. E, bardzo mi się podoba w niej to, że jest otwierana o, z przodu, więc można tu wsadzić komputer i szybko go potem na e, kontrolę wyciągnąć, bo jest to walizka podręczna. Do tego, co jest bardzo fajne i bardzo polecam, jeżeli będziecie się rozglądać za walizkami, to taka rączka, która jest na całej szerokości walizki, a nie tylko taka wąziutka. O wiele łatwiej się operuje taką walizką, jest lżejsza i o wiele bardziej zwrotna. No ale dobra, to nie jest film o walizkach. Nie? E, wspaniała walizka kupiona na Taobao za jakieś dwieście pięćdziesiąt złotych. Nie jest to tanio jak na walizkę. Wiem, że chińskie walizki w Polsce można kupić i za sto złotych. Ta walizka kosztowała mnie dwieście pięćdziesiąt złotych i mam nadzieję, że będzie ze mną długo. Być może kupię sobie nawet jeszcze dużą walizkę tej samej firmy, bo no ta mała mi się sprawdza. I dużo osób pisało do mnie, wow, super walizka, <laughs> gdzie taką kupić? Więc ja oczywiście przejrzałam wszystkie te platformy i znalazłam bardzo podobną walizkę, yy, chyba na Temu. I ta sama walizka, za którą ja zapłaciłam tam dwieście pięćdziesiąt czy trzysta złotych, to było około pięciuset juanów. Kosztowała na Temu już prawie pięćset złotych. Jaki jest problem? pięćset złotych, walizka za pięćset złotych to już jest naprawdę droga walizka. Prawdopodobnie można w Polsce w sklepie stacjonarnym kupić porządną walizkę w tej cenie. No i co teraz? A to, że jakościowe produkty produkowane w Chinach, które są sprzedawane w Chinach, nie będą już tak tanie, jeżeli y, będziemy je, jeżeli chcielibyśmy je kupić do Europy. O tym, dlaczego tak jest, to jeszcze może za chwilę, ale chodzi o fakt, że rzeczy, które, z których ja jestem naprawdę zadowolona, które kupiłam w Chinach i które mogłabym polecić, nie są już wcale w Polsce tanie. Dlaczego? Prawdopodobnie dlatego, że ta jakość się płaci. Ja mieszkając w Chinach i kupując rzeczy tutaj, po prostu nie muszę opłacać cła, nie muszę opłacać V A T u, nie muszę opłacać e, kosztów wysyłki, ale nie muszę też opłacać tego tak zwanego podatku od bycia obcokrajowcem. Znaczy, jestem obcokrajowcem, ale jak kupuję przez internet, to nikt nie wie. Drzewko dla kota. Kupiłam sobie dosłownie parę dni temu przepiękne drzewko dla kota, które jest zrobione z drzewa, znaczy z pienia, pnia drzewa i do tego są dodane takie właśnie półeczki obite jakimś materiałem. To drzewko kosztowało mnie siedemset złotych w Chinach. <laughs> Kosztowało prawie tysiąc czterysta juanów. Też cieszyło się bardzo dużym zainteresowaniem na moim Instagramie, pytaniami, gdzie można takie kupić do Polski, czy można w ogóle takie kupić do Polski. I problem jest w tym, że to drzewko waży trzydzieści kilogramów. Przejrzałam na szybko tam AliExpress i tak dalej. Okazało się, że to drzewko jest, tylko że kosztuje pięćset dolarów za kupno drzewka i drugie pięćset za wysyłkę. Mi to drzewko przysłano w cenie siedmiuset złotych, jakie już kupiłam z Shandongu, z prowincji Shandong, to tam, gdzie jest Qingdao.
No i rzeczywiście, jeżeli mamy towar o wadze trzydzieści kilogramów, no to no i problem w tym, że po prostu nie jest możliwym, żeby te rzeczy były tak tanie na rynek zagraniczny. I ja też dostaję pytania bardzo często, takie typu, a gdzie można kupić w Polsce to w takiej cenie? No, nigdzie. Te przykłady rzeczy, które ja kupiłam na Taobao, a potem one się okazały być na w tam Temu dwa razy droższe, to są właśnie, że to, to jest właśnie dowód na to, że nie ma opcji, żeby te rzeczy, które ja tutaj kupuję, były tak tanie. I bardzo często jakościowe rzeczy, które w Chinach są w przystępnych cenach, jak na to, jakiej są jakości, w Polsce po prostu robią się już drogie. I tutaj dochodzimy do kolejnej, szóstej rzeczy. Dlaczego w Chinach jest taniej? Bo pamiętajcie o tym, że w Chinach to wszystko, co kupujecie na Temu, jest jeszcze o połowę tańsze, właśnie ze względu na to, że ta logistyka jest tutaj tańsza, o wiele tańsza wysyłka czegoś w Chinach niż wysyłka za granicę, ale tak, ja wiem, że na różnych platformach sprzedających za granicę bardzo często wysyłka jest darmowa, ale no ona nie jest darmowa, ktoś musi za nią zapłacić, tak? A to oznacza, że fakt tego, że coś jest w Chinach za pięćdziesiąt złotych, a w Polsce to już jest za sto, po prostu firma sobie odbija to, że <laughs> przesyłka jest wliczona w cenę. A druga rzecz, no nie oszukujmy się, biali ludzie z krajów zachodnich, europejskich, z U S A kojarzą się w Chinach jako osoby, które mają pieniądze i osoby, które właśnie są w stanie za dany produkt zapłacić więcej. Chiny to jest kraj rozwijający się w dalszym ciągu i tutaj naprawdę jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku rządzący, chiński rząd, mówił, że około czterdzieści procent osób w Chinach ma dochód rozporządzalny w wysokości poniżej tysiąca juanów miesięcznie. tysiąc juanów to jest pięćset złotych. Większość domostw, rodzin w Chinach, większość, no więcej niż połowa, dysponuje dochodem na rodzinę rzędu pięciu tysięcy juanów lub niższym, czyli trzy tysiące złotych, nawet mniej. To nie jest jakaś bardzo kontrowersyjna teoria, jeżeli ja powiem, że y, ludzie w Chinach są w druzgocącej większości biedni. Fakt tego, że te ceny są pompowane na rynki zagraniczne, wynika z tego również, że po prostu osoby za granicą się kojarzą z osobami bogatymi. Osobami, które mają więcej pieniędzy, tak w ogólnym rozrachunku, bez w wartościach bezwzględnych, na kupowanie jakichś tam towarów, więc oczywistym jest to, że te ceny będą wyższe, żeby osoby z Europy zapłaciły więcej, tak i żeby te firmy sobie mogły odbić na tym, że muszą, nie wiem, na przykład e, zrobić jakieś formalności, które w ogóle im pozwolą na eksport, bo w Chinach jest konieczna licencja na eksport, żeby eksportować towary. Trzeba tam zrobić oczywiście jakieś certyfikaty, to, to też kosztuje. Naprawdę nie jest to wcale tak proste, żeby sprzedawać za granicę. I tak naprawdę tylko niewielki ułamek firm w Chinach, które coś tam produkują, mogą sprzedawać za granicę. Większość nie sprzedaje. I tak na koniec możemy sobie odpowiedzieć na pytanie, jakiej jakości są rzeczy w Chinach? Każdej. Możecie znaleźć gówno za dwa złote i możecie znaleźć naprawdę fantastycznej jakości rzeczy za dziesięć piętnaście złotych. Jeżeli ma ktoś pytanie dotyczące tego, jak kupować na Pinduoduo czy na w Taobao, mieszkając w Europie, to odpowiedź jest bardzo prosta: nie da się. Bo te sklepy są skierowane do y, osób, do nas, do osób, które mieszkają w Chinach, a nie do y, klientów za granicą. Też nie wysyłają za granicę, więc to by musiał ktoś dla was kupić i wam wysłać. No to są, wiecie, nie, nie jest to tak proste. Szczególnie, że tam też można płacić tylko Alipayem, a nie kartą i tak dalej. Więc to chyba by było tyle, jeżeli chodzi o ten temat. Można gadać, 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 bo to jest jak zwykle przy każdym temacie o Chinach, po prostu się otwiera pięć różnych tematów. Dzisiaj naprawdę jest mnóstwo rzeczy, o, o które ja nawet nie zahaczyłam, a o których można byłoby też rozmawiać przy okazji właśnie te, tematu zakupów w Chinach, czy kupowaniu w Chinach za granicę, kupowaniu w Chinach do Chin. No tutaj są różne wątki tego. Dziękuję za oglądanie tego filmu i oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli klikniecie subskrypcję albo zaobserwujecie mój podcast Mało Powiedziane, gdzie rozmawiamy o różnych tematach politycznych i społecznych powiązanych z Chinami. To jest tyle na dzisiaj i widzimy się w Mało Powiedziane już niedługo, bo Nadia i Piotr wracają do Chin i w moim filmie za tydzień. Cześć!